Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, a dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek z cyklu Co będzie w magazynach LEGO, a dokładnie co będzie w magazynie LEGO Ninjago Legacy. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, chciałbym wspomnieć, iż ta seria, czyli co będzie w magazynach LEGO, bardzo wam się podoba i jeżeli jesteś tutaj nowy, a nie subskrybujesz kanału, a oglądasz odcinek, to na co ty czekasz w ogóle? Kliknij w czerwony przycisk, który znajduje się tam na dole, gdyż musimy do końca tego roku dobić 500 subskrybentów, czyli przekroczyć ten próg 500 subskrybentów. I jak zostawisz, to mnie to motywuje do robienia dalszych odcinków z tej serii, czyli co będzie w magazynach LEGO. Więc bez przedłużania zabieramy się za LEGO Ninjago Legacy.
Dzisiaj jest premiera czwartego wydania magazynu LEGO Ninjago Legacy na rok 2019, gdzie tam otrzymamy figurkę Jaya oraz Laszę. Premiera jest oczywiście niemiecka, a w Polsce to będzie miesiąc później, prawie miesiąc, bo dokładna premiera tego magazynu będzie 3 grudnia, czyli tego samego dnia, co premiera drugiego wydania magazynu na rok 2019 serii LEGO Hidden Side. A w następnym magazynie w nowym roku 2020, oczywiście pierwsze wydanie z LEGO Ninjago Legacy otrzymujemy.
A tu zaskoczenie, nie dowiadujemy się, jaką figurkę dostaniemy w magazynie LEGO Ninjago Legacy na rok 2020, mowa o pierwszym wydaniu. Być może BlueOcean zrobi taką taktykę, że nie napisze, jaka będzie figurka w tym właśnie magazynie, a może doda do tego magazynu jako zaskoczenie, niespodziankę. Nie mam do tego stuprocentowej pewności, ale z tego zdjęcia możemy wywnioskować, że Legenda Świata Ninjago będzie już 7 stycznia. U nas w Polsce to będzie miesiąc później, czyli 4 luty lub 11 luty. To są tylko moje przewidywane daty. No, ja mogę to szczerze powiedzieć, jestem totalnie zaskoczony i nie spodziewałem się tego, co zobaczyłem. Jeżeli Ci się odcinek spodobał, to oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę, a jeżeli jesteś tutaj nowy, to oczywiście możecie zostawić subskrypcję na tym kanale i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!